Siemanko, siemanko, Irokez z tej strony, witam was, kochani, serdecznie. Здравствуйте, привет. To, co się dzieje w tym kraju, to jest normalna istna paranoja. Słuchajcie, ludzie nie mają zielonego pojęcia o historii, także zapraszam do wysłuchania tego materiału do samego końca, bo jest zajebisty. I pokażę nie dość, że to, co się dzieje, z jakiego powodu powstała ta cała wojna na Ukrainie, o co w tym wszystkim biega, ale cała sytuacja na świecie, z jakiego powodu się dzieje i teraz tak, jak z tego się możemy wytaraskać, też jest rozwiązanie, ale to będzie w dalszej części tego odcinka. Tu z góry serdecznie chciałem podziękować Michałowi z kanału Podziemne Księgi za to, że właśnie pomoże mi po raz kolejny tworzyć ten materiał. Więc kochani, zaczynamy. Istna, istna paranoja. W Polsce jest zakaz ruskich pierogów. W Polsce Górnik Zabrze ma przesrane, ponieważ przypadkowo ma barwy takie jak Rosja, także to jest istny normalnie obłęd. To, co się dzieje w naszym kraju, jak ludzie zostali zmanipulowani, przez to, że teraz myślą, że sokoły, o może w ten sposób, żeby unikać pewnych słów, sokoły, wiecie, zostali napadnięci, że teraz mają oni przesrane, że niedźwiedź jest zły. Nie chodzi mi teraz o personalnie tych dwóch gości na samym szczycie, ale o dwa po prostu narody. Żeby to wszystko skumać, trzeba się cofnąć troszeczkę wstecz i pomyśleć. Było kiedyś takie coś, co się nazywało Majdan, wszyscy wiedzą, rozpiździel właśnie u sokołów i została tam przejęta władza. Cały świat oczywiście bardzo szybko przyklepał tą nową władzę, ponieważ wstawił tam sobie swoje plemię żmijowe, że tak to po prostu ujmę. Plemię żmijowe powstało tam, zostało włożone po to, aby NATO, czyli Narodowa Organizacja Terrorystyczno-Okultystyczna, mogła właśnie stacjonować na terenach właśnie u sokołów, wtedy bardzo blisko niedźwiedzia. Chodzi o to, że jeśli cofniemy się historycznie i popatrzymy na to, wyjdźmy z tych podziałów właśnie Polska, Rosja, Ukraina, tylko kiedyś to było takie jebitne państwo na literę L. Nie chcę, żeby ten film został wywalony, także tutaj troszeczkę staram się przemycać pewnych rzeczy. W komentarzach możecie wpisać właśnie, co to było za państwo, a w zasadzie co to była za Unia. W cudzysłowie teraz oczywiście mówię. Więc teraz patrzcie. Podłożyli plemię żmijowe. Plemię żmijowe dogadało się z następnym państwem, poparte przez Francję i Londyn. Dogadało się z następnym państwem pasterzy z pustyni i przygotowuje właśnie tam do nich miejsce. To się dzieje, słuchajcie, na naszych oczach i tak na serio teraz patrząc z perspektywy niedźwiedzi. Nie chodzi mi o tego samego na samej górze, pana na P, tylko ogólnie jako całego narodu. Na moje oko wygląda to w ten sposób, że plemię żmijowe walczy z Słowianami.
Nas jako Polaków ograli już dawno, plemię żmijowe jest u nas na samym szczycie, jako nierząd. Ukraina została złapana i również wsadzono tam plemię żmijowe, więc żeby rozmontować właśnie Słowian, a w zasadzie napuścić jeden na drugiego, żeby Słowianie pomiędzy sobą się naparzali, plemię żmijowe na samej górze zaciera rączki, <laughs> tak, całe wszystko jest po prostu zajebiście zorganizowane, wszystko się udaje, a tu niedźwiedzie w odpowiednim momencie wbijają kija między szprychy i syjoniści, czyli te plemię żmijowe, w tym momencie się wywaliło na ryj. I teraz pytanie, co się będzie działo? I to fajną rzecz, że na przykładzie właśnie tych dwóch państw, sokołów i właśnie niedźwiedzi, mogłem wam pokazać mniej więcej, o co chodzi. Dlaczego mówię mniej więcej? Bo nie mogę tu powiedzieć wszystkiego. Normalna rzecz, cenzura. Witamy serdecznie na YouTube. Także zapraszam was teraz do zobaczenia sobie fenomenalnej bajki, która pokazuje całą sytuację światową, ponieważ jesteśmy w trakcie wojny o ludzkość. I warto jest na to otworzyć oczy, nie odpierdzielać tylko i wyłącznie teraz ludzie, którzy przyjmują sokoły do naszego kraju, automatycznie dają pokłon właśnie plemiu żmijowemu i z nim współpracują. Ja bym się radził zastanowić, a o co mi chodzi? Zobaczcie sobie teraz właśnie w tej animacji, do której głos podłożył Michał z kanału, z kanału właśnie Podziemne Księgi. Także Michał, dzięki Ci stary serdecznie. Na Was zapraszam do wspólnego oglądania, a na końcu mój komentarz, żeby pewne tematy sprostować, wyprościć i pokazać, jak ja to widzę. Pozdrawiam, na razie, trzymajcie się, ciao, ciao.
Coraz bliżej do małej niebieskiej planety zbliżają się żmije gorynycze na czarnej planecie przez nich zamieszkałej.
Все ближе к маленькой голубой планете подбираются змеи-летучие, планета черной, змеями населенная. Живет это племя убийц вампиров крылатых только потому, что питается теми мирами, которые он разрушил, ведь сам он ничего создавать не может.
To plemię skrzydlatych wampirów żyje tylko dlatego, że żywi się tymi światami, które zniszczyło. Bo samo tworzyć niczego nie może.
Давно приметил змей планету голубую, а на ней землю светлую, богатую природными дарами разными.
Już dawno temu żmij upatrzył sobie niebieską planetę pełną różnorodnych bogactw naturalnych.
Но по законам строгим космическим, создателем данным, не мог змей отобрать планету у людей силой, тогда и сам бы он погиб по закону справедливости.
Ale według zasad kosmicznego prawa nie mógł zabrać ludziom planety siłą, bowiem sam by zginął według sprawiedliwych praw. Tak więc żmij wymyślił sposób, żeby ludzie sami się zgodzili oddać wszystko, co dał Bóg ich dziadom i pradziadom.
Вот и придумал змей, как сделать так, чтобы сами люди согласились отдать все, что Бог им дал, за жизнь праведников.
Wiele wieków żmij wciągał ludzi w grzechy, aby zasłużyli na życie w nieszczęściu.
Много веков он людей в грехи вводил, чтобы заслужили они жизнь несчастную. Стали змеи турман на людей наводить, отучать их жить по чести и совести, змеиным повадкам приваживать.
Zaczęli żmije mieszać ludziom w głowach, oduczać ich życia według sumienia i honoru i przyuczać do żmijowych zasad.
Одурманенные люди стали лгать, красть и себе подобных убивать, забыли про истину, что в сердце им Бог дал, и жить стали они не по справедливости, а по корысти и наживе.
Zamroczeni ludzie zaczęli kłamać, kraść i zabijać się wzajemnie. Zapomnieli prawdy swoich przodków i zaczęli żyć nie według sprawiedliwości, ale dla płytkich korzyści.
Реки и моря свои не берегли, лесами и землями не дорожили, а только деньгам они служили, тельцу золотому, как Богу.
Nie chronili swoich rzek i mórz, nie cenili swojej ziemi i lasów, lecz tylko siali zamęt, śmierć i zniszczenie.
А настоящего врага любовь к нажитку, честь и совесть совсем позабыли.
Prawdziwi wrogowie zacierali dłonie, ciesząc się z pomnożonego majątku i nastąpiło przez to wiele krzywd i nieszczęść na błękitnej planecie.
И оттого много бед и несчастий на планете голубой случилось. Призывали правители черные змеи-летучек молитвами разными, ритуалами темными.
Żmije zabijali władców poprzez różne modlitwy i mroczne rytuały.
Всех людей заставляли эти молитвы читать, говорили, что это молитвы Богу.
Zmuszali wszystkich ludzi do czytania tych modlitw, mówiąc, że są to modlitwy do Boga, a ludzie nie widzieli kłamstwa i nie rozumieli, że przyzywają tym swoją zgubę.
И не видели люди обмана, не понимали, что погибель свою они призывают.
Żmije stworzyli swoich potomków z ludzi.
Сотворили змеи с людьми своих потомков.
Na oko byli podobni do ludzi, lecz duszą do żmijów i mianowali ich władcami pośród ludzi.
Видом они были, как люди, а душой, как змеи. И поставили их правителями среди людей, и наказали их строго-настрого род змеиный беречь, и правителями ставить только тех, кто рода змеиного, чтобы только они всеми народами правили.
I nakazali im surowo, by chronili swoją odrębność i władcami mianowali tylko tych, którzy są z ich żmijowego rodu, aby tylko oni władali wszystkimi narodami.
А для этого разные уловки и обманы придумывали, чтобы тот, кто рода людского, никогда правителем стать и не мог.
W tym celu wymyślili różne chytrości i kłamstwa, aby potomkowie ludzkiego rodu nigdy nie mogli zostać władcami. Tak nastąpił rozkwit dawnych rodów władców.
Так пошел расти древний род черных властителей. Больше всего змеиных людишек поселилось в маленьком утопийском королевстве.
Najwięcej żmijowych potomków osiedliło się w małym królestwie na wyspie. Przyuczyli oni swoich poddanych do władania poprzez kolonizację i uważanie siebie za władców, a innych za niedorozwiniętych podludzi i swoich niewolników.
Научили они и подданных своих высокомерию господству, колонизаторству, себя за господ почитать, а других людей за недоразвитых недочеловеков, за рабов своих.
Żmije ich zapewniali, że pragną wolności dla wszystkich, lecz tak naprawdę czynili z ich niewolników, by doprowadzić ludzi do zguby.
Убеждали их змеи, что хотят свободы для всех, а на самом деле в рабство людей загоняли, чтобы погубить род людской.
Zła czarownica, czarna królowa ze żmijową duszą, najważniejszy pomocnik żmijnego plemienia.
Злая колдунья, королева черная, душа змеиная, самой главной помощницей стала змеи. Полмира подчинила своей воле.
Pół świata podporządkowała swojej woli, a planeta stawała się coraz czarniejsza i wszyscy wdychali ten czerń.
И становилась планета голубая все чернее да чернее от греха людского.
Z tej przyczyny pozostało niewielu dobrych ludzi, a planeta stała się już tak czarna, że niewiele brakowało już do końca tego świata.
Совсем мало добрых людей осталось. И такой уже черной планета стала, что до взрыва ее, до конца света оставалось немного.
A w ogromnym wszechświecie było wiele innych planet i cywilizacji, lecz ludzie o tym nie wiedzieli.
А в мироздании огромном много других планет и цивилизаций было, да не знали об этом люди.
I aby nie pomógł im nikt z innych wyższych światów, żmije wymyślili, aby wyśmiewać przekonanie o innych wyższych, sprawiedliwych i jasnych światach.
И чтобы не помог им никто из других миров высших, змеи придумали веру в другие миры, справедливые, высшие да светлые, высмеивать. Люди только под ноги себе смотрели, в небо и головы не поднимали.
Ludzie patrzyli tylko pod swoje nogi i nie podnosili głowy w niebo.
Стыдно им стало, доброй планетой были от насмешек змеи.
Wstyd im się zrobiło, że dobrą planetą zawładnęli żmije.
А вокруг планеты маленькой и с Луны, и от Солнца, и с других сторон много кораблей на планетках летало.
A koło małej planety z Księżyca, ze Słońca i innych stron przelatywało wiele kosmicznych statków i ludzie obawiali się wojny, będąc pod wpływem żmijowej hipnozy czarownicy.
Ничего не видели люди под змеиным гипнозом, под чарами колдуньи. Издали космической смотрела на это из добрая белая планета, где жители знали законы Творца и чтили его.
Z kosmicznej oddali patrzono na to z białej planety, gdzie mieszkańcy znali prawa Stwórcy i czcili go.
Как родители мудрые, пожалели они людей неразумных, обманутых, и отправила белая планета людям с своих волшебников, чтобы они жили среди людей и помогали им, учили их уму Uczyli ich rozumu, dobra i sprawiedliwości.
Jako mądrym i rozwiniętym zrobiło im się żal okłamanych i nierozumnych ludzi i wysłali z białej planety swoich czarodziei, aby żyli pośród ludzi i pomagali im. Да справедливости. Много таких волшебников поселилось в светлом государстве от того, что народ там жил самый добрый, да духом богатырский.
Wielu takich czarodziejów osiedliło się w pewnym państwie, gdyż ludzie tam byli najlepsi i odważni duchem. Wasylica Wszechmądra jest jednym z takich posłańców.
Василиса Премудрая – одна из посланцев таких. Хотели волшебники добрые научить людей обращаться к Творцу истинному, а не лукавому, к существам добрым, чтобы помочь они могли стороне светлой и всей планете, но и высмеивали злые языки эти молитвы.
Dobrzy czarodzieje chcieli nauczyć ludzi komunikować się z prawdziwym Stwórcą, a nie skłamliwym, z dobrymi istotami, które pomóc mogą im, jasnej stronie i całej planecie. Ale te modlitwy zostały wyśmiane.
Не видели богатыри добрых волшебников, не слышали Василису, потому что правители черные им глаза застили чувствами недобрыми, осуждением, обидой да завистью.
Nie zauważali bohaterowie czarodziejów, nie słyszeli, gdyż czarni władcy oślepili ich złymi uczuciami, osądzaniem i zawiścią.
Что они лучше нас, что ли?
Oni nie są lepsi od nas. Fałsz i kłamstwo rządziły w ten czas.
Клевета да ложь правили во время то.
Bohaterowie zapomnieli o swojej sile.
Забыли богатыри силушку свою. Страх одолел, сон сковал рученьки ноженьки.
Strach zwyciężył, krępując im ręce i nogi.
Что воля, что неволя, все одно.
Wola czy niewola, wszystko jedno. Zebrała się tylko mała drużyna, nie poddająca się pod władzę czarnych, która zdołała rozpoznać czarodziejkę Wasylicę, usłyszeć ją i pójść za nią.
И только собралась небольшая дружина, чарам неподвластная, которая сумела Василису, волшебницу добрую, узнать, услышать, да пойти за ней.
Obudziła Wasylica Iwana Stutysięcznego i nauczyła bohaterów, jak zrzucać z siebie czary żmijowe i walczyć ze żmijem.
Разбудила Василиса Ивана Стотысячного, научила богатырей светлых, как чары змеиные с себя снять, да как со змеем могучим бороться.
Drużyna ta zawładnęła kometą żmijowego posłańca.
Одолела дружинушка-то комету, посланца-предвестника змеиного. Разозлился змей сильно, близко уже к Руси, еще шаг, и не успеет народ опомниться.
Żmij się bardzo rozgniewał, jest już tak blisko, jeszcze tylko krok, a naród nie zdoła się obudzić.
Как же помочь люду простому чары снять да ложь увидеть?
Jak pomóc prostemu ludowi zdjąć czary? Jak znów stać się narodem bohaterów, a nie żałosnych i tchórzliwych niewolników?
Как стать снова богатырским народом, а не рабом трусливым и жалким? Все люди честные должны Василису услышать, да дружинушку ее богатырей увидеть.
Wszyscy uczciwi ludzie powinni usłyszeć Wasylicę i zobaczyć drużynę jej bohaterów. Sprzeciwić się powinni ludzie złej czarownicy, czarom mrocznych władców i żmijowemu zamroczeniu.
Воспротивиться люди должны козням злой колдуньи, чарам черных властителей, змеиному туману.
Tylko wolna wola światłego narodu będzie szanowana przez Stwórcę.
Только воля свободная народа светлого будет Творцом уважена. Снова люди должны жить по справедливости, в мире и согласии.
Nowi ludzie powinni żyć sprawiedliwie, w pokoju i zgodzie, ochraniać jasną ziemię i rozmawiać z czystym niebem i Twórcą prawdy.
Землю светлую беречь, да с небом чистым, Творцом истинным разговаривать.
Czarny żmij tylko wtedy stanie się bezsilny, gdy ludzie pojmą swój grzech i wyzbędą się lenistwa, tchórzostwa i chciwości.
Только тогда змей черный бессилен станет, когда люди грех свой поймут, от лени, трусости до жадности избавятся, тельцу золотому служить перестанут и о мирах высших вспомнят.
Przestaną służyć złotemu cielcowi i przypomną sobie o wyższych światach.
Тогда и сойдем с дороги, что к гибели близкой ведет.
Tylko wtedy zejdziemy z drogi wiodącej do rychłej zguby.
И такое время пришло, что каждый за судьбу земли светлой, за судьбу планеты ответственный.
Nastał taki czas, że każdy jest odpowiedzialny za los jasnej ziemi, za los planety.
Выбор перед каждым сейчас стоит.
Wybór stoi dziś przed każdym.
Станет он богатырем или будет змеем поганым рабски служить.
Albo zostanie bohaterem, albo będzie niewolniczo służył żmijom. Los ziemi zależy od tego, czy więcej będzie jasnych bohaterów, czy też sług żmijowych.
И кого больше окажется на планете, богатырей светлых или слуг змеиных, такая судьба ему суждена. Скажи сказку эту всем, поодиночке никто не спасется.
Opowiedzcie tę bajkę wszystkim, bo w pojedynkę nikt się nie uratuje. Przyjdą władcy po swoje zyski.
Пришел год прилета змеиного к
Своим. А Змея Горыныча лишь народ светлый да проснувшийся одолеть сможет.
A Żmij Gorynycz może pokonać naród przebudzony i światły. A świat albo zginie, albo pokona kosmicznych wrogów.
Всем миром или погибнем, или одолеем ворогов иноземных да космических. Третьего не дано.
Trzeciego wyjścia nie ma.
Ищите Василису Премудрую, которую нам в помощь послали силы добрые.
Szukajcie Wasylicy Wszechmądrej, którą przysłały na pomoc siły dobra. Wstępujcie do jej bohaterskiej drużyny, póki nie jest za późno, a naszym starszym braciom w niebiosach posyłajcie częste prośby o pomoc.
Вступайте в дружину ее богатырскую, пока не поздно. А к братьям нашим старшим в небо просьбу о помощи посылать нужно чаще, ведь без обращения к нам права они не имеют вмешиваться в судьбу нашу.
Bez naszej zgody na kontakt oni nie mają prawa mieszać się w nasz los.
Сами ее заслужили мы безответственностью своей.
Sami na niego zasłużyliśmy swoją nieodpowiedzialnością. Z całej siły swojej duszy proście niebo.
Всей силой души своей просите небо. Молитва – это обращение к белой планете.
Modlitwa to zwrócenie się do białej planety.
Мы забыли своих старых богов, потому что они ушли в другую страну, когда их стали гнать огнем и мечом.
Zapomnieliśmy swoich starych bogów, gdyż uciekli do innego kraju, gdy ich wygnano ogniem i mieczem.
Их имена чуть изменились, и стали Кришной Кришной, Вишень Вишной.
Ich imiona się nieco zmieniły. Kriszeń stał się Krishną, Wiszeń Wiszną. Musimy sobie ich przypomnieć.
Мы должны про них вспомнить.
Najwyższy pośród nich to Maitreya.
Самый высокий среди них Майтрея.
Imię jego, tak jak słońce, wstaje dziś na wschodzie, skąd popłynie w świat nowe światło.
Его имя, как и солнце, встает сейчас на востоке, откуда унесет новый свет в мир.
Wezwijcie go, a on nam pomoże.
Позовите его, и он нам поможет.
Musimy się nauczyć krzyczeć do niebios, a zniszczona zostanie piekielna moc.
Кричать в небеса научиться нам надо, да взорвана будет исчадие ада, да стрелы огня устремятся в рептилий.
Ogniste strzały trafią w smoka, a świat będziemy kochać, tak jak przodkowie kochali.
Мир будем любить так, как предки любили.
Żmij straci swoją siłę, jeśli razem staniemy w obronie ziemi i zechcemy zbudować sprawiedliwy świat i żyć znów będziemy po ludzku i według boskich praw.
Потеряет змей силу свою, если вместе мы за землю свою встанем, мир справедливый построить захотим. И заживем опять по-людски и по-божески, долго и счастливо.
Długo i szczęśliwie.
No i sami widzieliście, no co ja mam powiedzieć. Słuchajcie, Rosja ma to do siebie, że, czyli niedźwiedzie, mają to do siebie, że przekazują informacje z dziada, pradziada. Oni mają dostęp do takiej wiedzy, do której my dostępu po prostu nie mamy, bo po prostu nam obcięli ten dostęp. Tutaj jeśli chodzi o tą animację, no to te aniołki, co to tam pokazywali, czy ta boginia, do której należy się zwracać, ja bym tu podstawił właśnie świadomość, czyli pracujmy nad sobą, zwracajmy się do góry, źródła, Stwórcy, Boga. Każdy z nas to po prostu odbiera inaczej i żebyśmy nie wpadli w New Age, w następną pułapkę przygotowaną właśnie przez żmijowe plemię, na zasadzie medytujmy, siedźmy na dupach i nie robmy nic, to wtedy wszystko samo się zrobi. To dla mnie jest taka, kurczę, na tą chwilę fałszywa duchowość. To jest bardzo ważne, ja sam to robię jak najbardziej, ale tutaj chodzi o to, że biorąc pod uwagę prawo natury, Nie krzywdź i nie pozwól krzywdzić innych. Więc jeśli widzimy krzywdę plemienia żmijowego na naszych braciach Słowianach, czy to po stronie sokołów, czy to po stronie niedźwiedzi, nie powinniśmy na to pozwolić i powinniśmy zgłosić stanowczy sprzeciw. To jest moment, w którym wielu z nas otwarło oczy, wielu z nas dopiero te oczy otworzy, ale to jest też moment próby, czy damy radę wytrwać w prawdzie i nie patrząc na konsekwencje, tylko i wyłącznie dla siebie, ale patrząc na konsekwencje dla przyszłych pokoleń. Czy ja myślę, że tak. Ja myślę, że przy wsparciu Matki Ziemi, ja myślę, że przy wsparciu źródła, kosmosu, świadomości, jak zwał, tak zwał, to są tylko i wyłącznie słowa. Mam nadzieję, że czujecie to, co chcę przekazać. Jest wiosna, natura się odradza. To jest idealny moment do tego, aby właśnie stanąć po prawidłowej stronie, aby w końcu powiedzieć plemiu żmijowemu: jeb się. Po prostu. Nie wyrażam już więcej zgody na takie coś. To już więcej nie przejdzie. Takie postawy wam, kochani, serdecznie życzę. Może nie na tyle wulgarne, żeby była jasność, ale też chciałem coś właśnie konkretnie przypieczętować. I pamiętajcie, Matka Natura nam sprzyja. Bracia i siostry Słowianie. Każdy z nas ma tu swoją robotę do zrobienia, więc zróbmy ją konkretnie. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, zasubskrybuj, roześlij znajomym. A ja Was pozdrawiam z całego serducha. Trzymajcie się i do następnego, kochani. Moc jest w nas i moc jest z nami. Na razie.